Witam, witam. Tower of Styx is up and we have few new legendary heroes. We also have two that were released on Solstice Summons, but I didn't have time to make the, the reviews. Now it's time for Hypnos. In Greek mythology, Hypnos was son of Nyx and Erebus. He is the god of sleep. He lived in the underworld, where the rays of sun never reach him. Let's see if he will reach meta in Empires and Puzzles. Hypnos is Fire Faction sorcerer. If you give him emblems, he will have chance to drop mana generation of enemies on hit. He's a part of Styx family, so this gives him a bonus for one, two or three heroes. When this hero receives a status ailment affecting defense, has forty, sixty, eighty percent chance to cast the received ailment to all enemies. And passive, um, duration of the defense status ailment this character receives from special skills is decreased by two turns. So family bonus and passive synergize well. Um, so I've said this many times already, if someone will cast defense, defense against special skills or elemental defense down on Hypnos, he can reflect this, uh, to all enemies, but also it will last two turns less on Hypnos. So that's super cool. Hypnos has eight twenty-six on attack, seven sixty on defense and fourteen forty-six on H P. Attack power is really high, defense is okay, and H P are good. He's an offensive hero, so if you want to give him emblems, you should focus on attack. Fully maxed, he will have nine ninety-one on attack, eight ninety-one on defense and sixteen seventy-six on H P, and that's amazing. Um, mana speed is styx, so skill has three charges and needs six tiles for first charge, nine for second one, and twelve tiles for third charge. With max troops, you can speed his first charge to five, second to eight, and third one to ten tiles. His Sweet Dreams has three charges. First mana charge deals one hundred seventy percent damage to all enemies. All enemies are immune to new status effects buffs for two turns. That's super cool. six or even five tiles for nice damage and buff block for two turns. Great charge. Second mana charge dispels buffs from all enemies, deals two hundred seventy percent damage to all enemies. All enemies are immune to new status effect buffs for three turns. Dispels first. That's super cool. Not many heroes can do this, and he's the fastest one from that group. two hundred seventy percent damage to all enemies is really good, and on top of that, he blocks new buffs.
Third mana charge. Dispels buffs from all enemies, deals three hundred thirty-five percent damage to all enemies. All enemies are immune to new status effect buffs for four turns. So, still prioritizing dispel, that's great. Damage is higher and buff block lasts longer. Is Hypnos good? Of course, he's great. One of the coolest offensive heroes in Fire Faction. Buff block after six tiles is amazing in the current meta. So you can block taunt, counter, dodge or any other buffs, and heroes like Hulda or Liu Bei will be able to summon minions, but no one will receive buffs from those minions. Second charge is also great, prioritizing dispel before dealing damage, and casting buff block is great. And because he prioritized dispel, you have one hundred percent chance to dispel, for example, costume Freya, so you won't see even one dodge. On Titans, he won't help you much. He has high attack stat, but that's all. On buff booster, he is amazing. He doesn't cast any buffs, but can block them, and also he can dispel. On Bloody Battles, same story. Super fast speed and fantastic skills. On Rush, most of the charge heroes are bad 'cause each charge needs six point five tiles. But to be honest, his first charge can be useful to block Taunt from Ludwig, Stone Skin on Kalo, or healing over time from Mother North. So he's not a bad option. Overall, Hypnos is fantastic hero. Great stats, good family bonus and passive, and amazing skill. Each of his charge is great and he fits really well to the attacking meta. Um, maybe he's not best choice for defense, but if he's your best red hero, he will work well on flank or wing. His super fast buff block can be game-changing, and prioritizing this spell is also amazing. He's definitely worth rings and ethers. Let me know what you think about him. If you like this video, please hit like button. If you don't wanna miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Um, ruszyła wieża Styksu i dostaliśmy kilka nowych legendarnych postaci. Mamy również dwie, które zostały wprowadzone do gry wcześniej w trakcie letniego przesilenia, natomiast nie miałem czasu zrobić ich recenzji, dlatego czas, żeby zająć się Hypnosem. W greckiej mitologii Hypnos jest synem Nyx i Ereba, jest bogiem snu.
E, żył głęboko w podziemiu, gdzie promienie słońca nigdy nie potrafiły go dosięgnąć. Zobaczmy, czy Hypnos będzie w stanie dosięgnąć obecnej mety w Empires and Puzzles. Hypnos jest czarodziejem frakcji ognia. Jeśli dacie mu talenty, będzie miał szansę obniżyć regenerację many przeciwnika, kiedy go trafi. Jest częścią rodziny styx, to daje mu bonus za jednego, dwóch lub trzech bohaterów. Gdy na tego bohatera zostanie rzucona dolegliwość ze statusu wpływająca na obronę, ma szansę na rzucenie tej dolegliwości na wszystkich wrogów odpowiednio czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt procent. I umiejętność pasywna, czas trwania dolegliwości ze statusu wpływających na obronę otrzymanych przez tę postać od umiejętności specjalnych skrócony jest o dwie tury. Powtarzałem to już przy każdej recenzji Styksu, ten bonus rodziny i umiejętność pasywna bardzo dobrze ze sobą współpracują, więc e, jeśli ktoś rzuci na was obniżenie obrony, obniżenie obrony przeciwko specom czy żywiołowi, um, Hypnos jest w stanie to odbić na wszystkich przeciwników, a dodatkowo będzie to trwało um, dwie rundy krócej na Hypnosie. Hypnos ma osiemset dwadzieścia sześć ataku, siedemset sześćdziesiąt obrony i tysiąc czterysta czterdzieści sześć punktów życia. Siła ataku jest bardzo dobra, obrona jest ok i punkty życia są również dobre. Jest postacią ofensywną, więc jeśli chcecie dać mu talenty, powinniście iść ścieżką ataku. Będzie miał dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden ataku, osiemset dziewięćdziesiąt jeden obrony i tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć punktów życia, więc te statystyki wyglądają naprawdę fantastycznie. Sz- Prawie jak krz, krz, Krzyśka znasz. E, także sz-, szybkość many to jest styks. Um, czyli umiejętność specjalna ma trzy ładunki, pierwszy ładuje się po sześciu klockach, drugi po dziewięciu, trzeci po dwunastu klockach. Oczywiście z oddziałami można to przyspieszyć odpowiednio do pięciu, ośmiu i dziesięciu klocków. Um, jego słodkie sny mają trzy ładunki i ładunek pierwszy zadaje sto osiem, sto siedemdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Wszyscy wrogowie są odporni na nowe wzmocnienia ze statusu przez dwie tury. Fantastyczna umiejętność, sześć czy nawet pięć klocków dla dosyć dobrych obrażeń, ale przede wszystkim blokowania podbić na dwie rundy. Fantastyczny ładunek. Drugi ładunek many odwołuje wszystkie wzmocnienia wrogów, zadaje dwieście siedemdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Wszyscy wrogowie są odporni na nowe wzmocnienia ze statusu przez trzy tury. Okej, więc odwołuje wzmocnienia jako pierwszą rzecz w umiejętności. To jest fantastyczna sprawa. Niewiele postaci to potrafi, natomiast Hypnos jest najszybszą z nich. dwieście siedemdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom, to są dobre obrażenia i na dodatek po tym wszystkim blokuje kolejne podbicia.
Trzeci ładunek many odwołuje wszystkie wzmocnienia wrogów, zadaje trzysta trzydzieści pięć obrażeń wszystkim przeciwnikom. Wszyscy wrogowie są odporni na nowe wzmocnienia ze statusu przez cztery tury. Więc nadal tym priorytetem w umiejętności jest odwołanie wszystkich wzmocnień. Obrażenia są wyższe i blokowanie podbić trwa dłużej. Czy Hypnos jest dobry? Oczywiście, że tak. Powiedziałbym nawet, że jest fantastyczny. Jest jedną z najfajniejszych ofensywnych postaci we frakcji ognia. Blokowanie podbić po sześciu klockach jest niesamowite w obecnej mecie. E, możecie w ten sposób zablokować, em, prowokacje, kontrataki, uniki czy jakiekolwiek inne podbicia. A postacie jak Hulda czy Liu Bei będą w stanie przyzwać sobie pomocników, natomiast nie otrzymają od tych pomocników żadnych wzmocnień, co jest rewelacyjne. Drugi ładunek jest również świetny. Jako priorytetem jest tam odwołanie wszystkich wzmocnień, zanim zada obrażenia, a na koniec jeszcze rzucenie blokady podbić. Um, I z racji tego, że on jako priorytet stawia to odwołanie podbić, e, macie sto procent szans na odwołanie dla przykładu takiej kostiumowej Frei, więc nie zobaczycie ani jednego uniku. Na tytanach za bardzo wam nie pomoże. Ma wysoki współczynnik ataku, ale to jest właściwie wszystko, co ma. Jeśli chodzi o podbite ulepszenia, jest fantastyczny. Nie rzuca żadnych podbić, natomiast te podbicia blokuje na przeciwniku i dodatkowo potrafi odwoływać podbicia. Na krwawych jatkach dokładnie ta sama historia. Super szybka mana i fantastyczne umiejętności. A jeśli chodzi o szturm, większość postaci z ładunkami jest tam dosyć słaba, ponieważ na każdy kolejny ładunek potrzeba również sześć i pół klocka. Natomiast jeśli chodzi o Hypnosa, ten pierwszy ładunek um, już może być przydatny, żeby zablokować na przykład prowokację Ludwika, a, czy kamienną skórę u Kalo, czy na przykład leczenie w czasie od Al- Albiego czy Matki Mróz. A, więc Hypnos w ataku nie jest aż taką złą opcją na szturmach. Podsumowując, Hypnos jest fantastycznym bohaterem. Świetne statystyki, dobry bonus rodziny i umiejętność pasywna i fantastyczna umiejętność specjalna. A każdy z jego ładunków jest świetny i idealnie pasuje do obecnej mety w ataku. Nie jest może najlepszą opcją z czerwonego koloru do obrony, natomiast jeśli jest waszą najlepszą czerwoną postacią, to myślę, że powinien działać dla was fajnie na flance albo na skrzydle.
Um, jego super szybkie blokowanie podbić może zmieniać totalnie obraz gry, a dodatkowo jako priorytet stawia to odwołanie podbić, to jest również fantastyczne. Zdecydowanie jest wart pierścieni i przełamania limitu. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.